Stojąc z nożem, kojarzenia są jednakowe. Chodziło bardzo o przyziemną sprawę. Chodziło o guziki tylko u spodni, żeby nie mogli, żeby się uciekający miał trudności z trzymaniem spodni. Skąd myśmy mogli wiedzieć przed wojną? Nikt nas tego nawet nigdzie nie można było przeczytać o tym. Mieliśmy takie skojarzenia, pamiętam. Później zaczęli nas karmić taką słoną małą rybą, jak szproty. Bardzo. I dawano nam chleb, a nie dawano wody. I tak przyjechałem do Brześcia. Najpierw do Białegostoku i z Białegostoku do Brześcia. I w tym Brześciu było nas zarówno w więzieniu w twierdzy Brześciu, jak również w drugim więzieniu zbudowanym przez Kostka Biernackiego już przed wojną. I to były dla nas najcięższe chwile. Stamtąd wyszliśmy 22 czerwca 1941 roku. Rozpoczęła się ofensywa niemiecka i byliśmy o godzinie już wolnymi o godzinie 9 rano. Ja byłem w 6 o 9 rano 21 czerwca człowiekiem już wolnym. Oczywiście tych, którzy byli w karcach, to wystrzelano. Tych, którzy byli na celach, w celach ogólnych, to tylko pozamykano cele i zostawiono nas. Pamiętam Niemców wchodzących drużyny strzeleckie niemieckie przy bramach, przy bramach, poruszających się wzdłuż ulic. Było dla nas to jakimś olbrzymim przeżyciem. Po raz pierwszy staliśmy się ludźmi wolnymi, ale Niemcy zabrali zaraz tych, którzy byli tam gdzieś w pobliżu, zabrali do szpitala. No i zaczęli się opiekować, no i od razu propaganda przyszła niemiecka.
Brześć był wolny o godzinie 11 w dzień. I tak się rozpoczęła dla mnie znów wojna, bo wróciłem już do konspiracji organizowanej przez pułkownika Liniarskiego, dowódcę okręgu białostockiego. I już się rozpoczęło inne życie. Tragizm polegał na tym, że Armia Krajowa ciągle przysyłała rozkazy, żeby zaprzestać walki z partyzantką radziecką w Nowogródzkiem. Ze względu na ogólną sytuację polityczną, co trudne było do wprowadzenia. Ze względu na to, że ludność postanowiła bronić się, samoobronę stworzyła, broniąc się przed oddziałami radzieckimi i przed napaścią. To była czysta samoobrona. To trwało przez cały okres wojny. Dzisiaj trzeba chyba pewne rzeczy prostować, wytykać. Tak sobie ja wyobrażam. A ponieważ miałem szereg akcji na Prusy Wschodnie, wtedy, kiedy była kwatera Hitlera w Kętrzynie.
Jacy byli pana żołnierze, gdyby pan o nich mógł opowiedzieć?
Proszę pani, była to przeważnie młodzież szkolna, młodzież gimnazjalna. Głównie to byli 18, 19, 20-latki. Wspaniała młodzież. Wspaniała. Słowo wspaniały to jest jeszcze niedostateczne. Część wyniosła z domu swoje związki z przeszłością, z historią, z domu. Część wyniosła i duża część wyniosła ze szkoły.
Polne szkoły wyraźnie nacisk kładły na to. Bardzo pomógł tutaj Kościół, też który kładł nacisk na to patriotyczne wychowanie młodzieży. Pamiętam, jakieśmy szli, wchodzili na przedmieście Wilna w 1944 roku. Lipiec, 8 lipiec 1944 rok. I ten stojący kapelan, błogosławiący i rozgrzeszający, to tylko możliwe przeżycia osobiste. No i później spotkaliśmy się z armią radziecką, z przeżyciami wszystkimi. Nikt nie przypuszczał, że takie będą losy.
W ostatnich kilku latach wyjechało ponad 1,5 miliona wykształconych Polaków.
Ile?
Co by pan do nich powiedział, do tych innych, którzy się jeszcze nie zdecydowali? Jak ich zatrzymać?
Ja jestem optymistą. Patrzę na to z spokojem, patrzę na to z wiarą, że te wartości, za które walczyliśmy, one odżyją. Dlatego, że na emigracji nie ma żadnych szans. Niektórzy oczywiście pojedyncze jednostki mogą znaleźć sobie, wybić się, ale generalnie nie ma. Natomiast w swojej ojczyźnie mają szansę.
Stąd
Pan miał jaki wyrok?
ja 13 lat miałem.
I został pan mimo tego wierny swoim wartościom?
Proszę panią, przychodziły święta Wielkiej Nocy albo Bożego Narodzenia, co mnie spotykało we Wronkach.